Witam, Damian Zatkiewicz z tej strony z PDAsite.pl, oto Flashback, a w nim HTC Hermes, a dokładniej wersja oryginalna wyprodukowana przez HTC, czyli HTC Titan. Urządzenie produkowane w latach 2006-2007. Jest to bezpośredni następca bardzo popularnego palmtopotelefonu HTC Wizard, znanego również pod nazwą SPVM 3000 bądź MDA Vario. Sprzęt jest na tyle ciekawy, iż wnosi ze sobą kilka innowacyjnych cech, których wcześniej raczej nie mogliśmy spotkać w produktach HTC. O tym wspomnę za chwilę. Urządzenie dosyć mocno nawiązuje do swojego poprzednika, czyli Wizarda. Ma nadal przyciski funkcyjne nad ekranem, nawet identyczne przyciski funkcyjne, czyli skrót do Pocket Outlooka oraz do Pocket Internet Explorera, z tym, że one są nieco inaczej wykonane. Pod przyciskiem funkcyjnym mamy nadal diodki sygnalizacyjne, z tym, że tutaj z prawej strony pojawiła nam się kamerka do przeprowadzania wideorozmów i jak już jesteśmy przy wideorozmowach, to zatem urządzenie musi posiadać obsługę sieci 3G i tak właściwie jest. Jest to jedno z pierwszych urządzeń HTC, które posiada wbudowany moduł UMTS i uwaga, pierwsze, które posiada moduł HSDPA. Jest to na tyle ciekawe, że o ile nie jest pierwszym urządzeniem z UMTS-em, bo pierwszym urządzeniem z UMTS-em firmy HTC był Universal, jest to na tyle ciekawe, ponieważ sprzęt mimo to posiada nadal Edge'a, czyli nie posiada błędu, który został popełniony w Universalu, czyli tam było do wyboru albo GPRS, albo 3G. Tutaj możemy spracować sieci GPRS, Edge, UMTS oraz HSDPA i działa to całkiem sprawnie. Pod kamerką do wideorozmów mamy ekran. Ekran ten posiada przekątną identyczną jak w Wizardzie, czyli 2,8 cala, z tym, że ma nieco lepsze kolory. No i szkoda, że tutaj producent nie zdecydował się na zastosowanie rozdzielczości VGA. Z tym, że nawet następca Titana również nie posiadał rozdzielczości VGA. Pod ekranem mamy przycisk do wideorozmów i tu taka ciekawostka. Przycisk do wideorozmów nie występował we wszystkich egzemplarzach Hermesa. Tutaj przykładem jest MDA Vario 2, czyli Hermes produkowany dla Ery i sieci T-Mobile. Zamiast tego tutaj była taka rameczka sobie, aluminiowa i wypukłe coś, w którym nic nie było, po prostu nie było przycisku do wideorozmów. Oczywiście urządzenie posiadało możliwość przeprowadzania wideorozmów, z tym, że nie było tego przycisku. I ogólnie już jak jestem przy wersji dla Ery, to warto wspomnieć, że wszystkie wersje Hermesa wyglądały niemal identycznie, różniły się kolorami, poza wersją oryginalną od HTC, czyli tą, którą tutaj dla Was prezentuję, ponieważ różniła się ona przyciskami, nie miała tutaj aluminiowej wstawki, jest to sam plastik, właściwie nie ma tutaj żadnej aluminiowej wstawki, wszędzie jest plastik, który zresztą też nie jest zbyt rewelacyjnej jakości, bo szczerze mówiąc Hermes jest wykonany niemalże tandetnie. Sam slider też nie jest najlepszy, ale o tym wspomnę przy omawianiu klawiatury.
Boki urządzenia to przyciski funkcyjne oczywiście, czyli przycisk do aparatu, przycisk do Menadżera, przycisk włączania i wyłączania urządzenia i otwór na rysik, miejsce na rysik właściwie, i rysik jest nadal teleskopowy jak w Wizardzie, z tym, że uwaga, nie wypada tak jak w Wizardzie. We wszystkich wersjach, jakie miałem Hermesa, czyli był to SPVM 3100, później Vario 2, po czym oryginalny Hermes teraz, w żadnym nie wypadał mi rysik. W Wizardzie no to po prostu była tragedia, bo trzeba sklejać rysik taśmą, by nie wypadał. Lewy bok to pokrętło, które, uwaga, nie pełni roli regulacji głośności. Ono służy tylko i wyłącznie do przesuwania list różnego rodzaju, przesuwania kontaktów i posiada w sobie przycisk zatwierdzający. Dziwne, ale prawdziwe. Tutaj mamy jeszcze przycisk OK i przycisk do notatek głosowych. I na samym dole pojawił się normalny, a właściwie normalniejszy slot kart pamięci niż w Wizardzie, bo tam występował mini SD, tutaj już mamy micro SD. I tradycyjnie zaczep na smycz. Cóż, urządzenie, jak widzimy, boki również posiada pokolorowane, jak w Wizardzie. Z tym, że tak, nie jest to identyczna farba, nie jest to identyczne wykonanie jak w Wizardzie, ponieważ tutaj nic nam się nie łuszczy, nie ma problemu, który występował w Wizardzie, czyli nie odpada nam żadna tutaj farba, cały czas wszystko wygląda elegancko. Dół urządzenia to port podczerwieni. Jest to właściwie już ostatnie, a przynajmniej jedno z ostatnich produktów HTC, które posiadało ten moduł. Późniejsze urządzenia już nie posiadały podczerwieni. Obok portu podczerwieni mamy otwór na soft reset, dziurkę do mikrofonu, przycisk do wysuwania klapki od baterii i port mini USB. I uwaga, nie ma tutaj żadnego mini jacka na obudowie. Słuchawki podłączamy pod mini USB. Jest to pierwsze urządzenie z tym standardem. Wszystkie nowsze egzemplarze HTC posiadały już taki slot. Do momentu, zdaje się, w HTC Touch Pro, tak, HTC Touch Pro 2 wersji amerykańskiej. Cały czas ten standard był stosowany, moim zdaniem totalny niewypał. Przejdźmy do klawiatury. Jako iż producent nie chciał zostawać w tyle za konkurencją, zdecydował się na powtórzenie sukcesu Wizarda, bo właśnie Wizard głównie słynął z tego, że posiadał całkiem wygodną klawiaturę QWERTY. Cóż, tutaj jak widzicie mamy nadal klawiaturę QWERTY, a dokładnie AZERTY. Z tego względu, iż jest to urządzenie sprowadzone z Francji, niemniej jednak da się je obsługiwać. Jak ona się sprawuje, ta klawiatura w praktyce? Cóż, nie jest zła, aczkolwiek w Wizardzie ona była moim zdaniem wygodniejsza. Poza tym jest ona tandetnie wykonana. Zresztą nawet słychać. Każdy słyszy, że piszemy na klawiaturze. Słychać taki tandetny plastik. Poza tym jako wadę tutaj warto wspomnieć, że te przyciski funkcyjne, które znajdują się na samej górze, czyli pod ekranem, są trudno dostępne, jeżeli mamy trochę większe już palce.
No ale można się do tego przyzwyczaić. Tutaj po prawej stronie mamy czujnik światła, który uruchamia podświetlenie klawiatury wtedy, gdy jest ono potrzebne. Oczywiście, jak to zwykle bywa w tego typu standardach, działa to jak chce, bo tak naprawdę wtedy, kiedy jest potrzebne podświetlenie, to ona się nie włącza, wtedy, kiedy jest niepotrzebne, to się włącza. Najlepiej to zakleić taśmą po prostu i się cały czas będzie włączać lub będziemy sobie tym sterować w panelu sterowania. To, co tutaj widzicie, to standardowo zainstalowany system Windows Mobile 6.0, jest to oryginalny ROM, z tym, że jak to zwykle bywa przy palmtopo telefonach HTC, programiści z XDA Developers opracowali na to wersję Windows Mobile 6.1 oraz 6.5. Oficjalnie rozwój tego systemu dla tego urządzenia zakończył się na wersji 6.0. Standardowo też na samym początku urządzenie było sprzedawane z systemem Magneto, czyli 5.0, czyli wszyscy wiemy, jak ten system działał beznadziejnie. Tył urządzenia to aparat, a jak już jesteśmy przy aparacie, warto wspomnieć, że jest to pierwsze urządzenie HTC, które posiada tryb makro i matrycę 2 megapikseli, które nie jest interpolowane. Jest to prawdziwa matryca 2 miliony pikseli i robi całkiem przyzwoite zdjęcia, zdecydowanie lepsze niż Wizardy i wszelkiej maści starsze palmtopotelefony HTC. Poza tym mamy tryb makro, który działa bardzo dobrze, muszę przyznać. Idealnie nadaje się do skanowania tekstu i innych małych elementów, które często się mogą nam do czegoś w życiu przydać. Niemniej jednak nie jest to autofokus jak w nowych palmtopotelefonach. Wszystko robimy ręcznie przy użyciu tego oto tutaj suwaka. I cóż, tutaj pewnie widzicie takie porysowane coś jest, ta osłonka i właściwie jest to zmora Hermesów. Plastik, który tutaj odstaje, powoduje, że jeżeli prędzej czy później, jeżeli będziemy kładli urządzenie na stół, a wiadomo jak to jest z palmtopami, telefonami, to się po prostu nam to porysuje. Także właściwie po pewnym czasie każdy Hermes miał porysowaną osłonkę od aparatu. No i takie sobie fajne logo HTC widać. Jest to chyba jedno z pierwszych właściwie urządzeń firmy HTC, które ma logo HTC, bo tak naprawdę kiedyś ten producent produkował palmtopo telefony pod brandami różnych sieci, czyli MDA, SPV, XDA itp. itd. A jeżeli chodzi o porównanie gabarytów z innymi urządzeniami, to tak się nam prezentuje w porównaniu z Samsungiem Avilą. Tutaj właściwie niewiele trzeba komentować. Urządzenie zdecydowanie cieńsze, lżejsze, z tym, że jest o wiele lepiej wykonane, mimo iż też jest całe z plastiku. A tutaj z rewelacyjnie wykonaną Nokia N810. Tak nam się prezentuje. I jakości wykonania nie ma co komentować. Lepiej wykonanego urządzenia niż Nokia N810 w życiu w ręku nie trzymałem z tego segmentu. Klawiatura, jak widzimy, jest większa, troszeczkę wygodniejsza nawet, muszę przyznać.
I cóż, poza tymi cechami, które tutaj omówiłem, w porównaniu do Wizarda urządzenie posiada lepszy procesor, bo procesor Samsunga taktowany zegarem 400 MHz. Może nie był to demon szybkości, niemniej jednak był szybszy od stosowanego w Wizardzie Tiomapa z zegarem 190 MHz. I no, był też troszeczkę bardziej prądożerny, aczkolwiek nie był tak prądożerny jak Intel XKL. No, z tym, że Intel XKL był o wiele wydajniejszy. Taka ciekawostka. Urządzenie posiada standardowe parametry jak na tamte czasy, czyli 64 MB RAMu, 128 MB pamięci ROM i wszelkie moduły łączności Wi-Fi, Bluetooth, IRD. To było na tyle. Zapraszam do śledzenia naszego portalu pdasite.pl oraz do przeglądania naszego kanału na serwisie YouTube. Do zobaczenia, cześć!